Wiadomość dla Ciebie teraz. Rozświetl swoją własną ścieżkę. Jeleń jest symbolem głębokiej wrażliwości i silnych instynktów. To, co czujesz, jest prawdziwe. Twoje ciało i Twoja intuicja dokładnie wiedzą, co dzieje się wokół Ciebie. Przez długi czas mogłaś żyć tak, aby zadowalać innych, dopasowywać się, być miłą, bezpieczną, niewidoczną. To mogło sprawić, że znalazłaś się w sytuacjach, w których Twoje granice były przekraczane, a Twoje prawdziwe potrzeby nie były słyszane. Ta karta przychodzi teraz, aby zapytać się, czego naprawdę potrzebujesz? Co jest dla Ciebie prawdziwe? Co mówi Twój wewnętrzny głos? Nie wszystko musisz znosić. Nie każdej sytuacji musisz stawiać czoła. Masz prawo odejść, zmienić kierunek, wybrać siebie, spokojnie i bez poczucia winy. Twoja wrażliwość jest Twoją siłą. Twoja intuicja jest Twoim kompasem. A Twoja obecność może stać się światłem dla innych, gdy sama idziesz w prawdzie. Afirmacja. Wybieram własną drogę. Jestem światłem, które prowadzi.